Żałosna kreaturo. Dziękuję. Uratowałeś mi. Myślałem, że skręcą mi ka...
Nie żywię. Chcę się nauczyć starożytnej sztuki kowalstwa. Przysłał mnie Ingvar. Muszę zdobyć aprobatę.
Schowałem mój stalowy młot w krzakach. Niedaleko. Znajdź go. Powiedz też.
Jak mnie znalazłeś?
Zdałem się na instynkt.
Ach tak. I czego ode mnie chcesz?
Ingvar kazał mi odnaleźć wszystkich wytapiaczy rudy i zdobyć ich aprobatę.
Naprawdę? Nie mam czasu niczego ci uczyć.
A czegoż?
Czystej rudy. Wiele nocy temu przyśniła mi...
Wyruszyłeś na poszukiwania z powodu jakiegoś...
A znasz inny dobry powód, żeby wyruszyć na wyprawę?
To może pójdziemy razem?
Nawet nie wiesz, dokąd zmierzam, a i tak chcesz iść ze mną? To się nazywa odwaga. Podobasz mi się. Dobrze, chodź ze mną. Tylko nie daj się zabić.
O, ruda.
Przeszedłeś próbę. Wracaj do Ingvara i powiedz mu, że moim zdaniem będzie z ciebie doskonały wytapiacz rudy.